Dzień dobry, witam Was wszystkich w Modrej Rzece, Mario Wiśniewski. I dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o warsztacie, jednym z naszych warsztatów, a jest ich wiele, który nosi nazwę Wewnętrzne Dziecko. Jest to warsztat szamańsko-tantryczny, ponieważ prowadzimy też warsztaty tantry, jak pewnie niektórzy z Was wiedzą. I o co chodzi? Wydaje mi się, że warsztat Wewnętrzne Dziecko jest takim warsztatem, od którego praktycznie powinniśmy zacząć, nie? Ponieważ w naszym dzieciństwie ugrzęźnięta jest cała tajemnica, ugrzęźnięta taka nazwa, bo nie do końca mamy pojęcia, jak gdzieś w naszych korzeniach, dlatego że nasze dzieciństwo to są nasze korzenie, na ile zablokowaliśmy siebie poprzez nasze wychowanie, poprzez to, co przekazali nam rodzice, religia, szkoła, społeczeństwo, na ile nie pozwalamy sobie uzdrowić, uwolnić tego naszego wewnętrznego dziecka, które jest w każdym z nas. Dziecka, które zawsze pragnęło cieszyć się, bawić, radować, a które w pewnym momencie gdzieś tam zablokowaliśmy, pozwoliliśmy sobie zablokować w sobie i które powoduje, że to nasze życie wygląda tak, jak wygląda. Nie do końca tak, jak obiecaliśmy sobie, kiedy byliśmy dziećmi, kiedy byliśmy radośni, kiedy bawiliśmy się, kiedy każda przygoda była naprawdę przygodą. Kiedy jedynym naszym zmartwieniem było zbite kolano, czy wow, co jeszcze dzisiaj mogę zrobić, co jeszcze dzisiaj, jakąś przygodę mogę dzisiaj wymyśleć. I ten warsztat Wewnętrzne Dziecko jest taką bazą, czy to jest tantryzm, czy to jest szamanizm, by dotrzeć i zobaczyć, o co tak naprawdę chodzi, gdzie zablokowałem to dziecko i poprzez odpowiednie rytuały, poprzez odpowiednie ćwiczenia szamańskie czy tantryczne będziemy mieli okazję skontaktować się z tym naszym wewnętrznym dzieckiem, poczuć je do końca i zobaczyć, o co tak naprawdę mu chodzi, czego pragnie i uwolnić to, by nasze życie mogło się zmienić i byśmy znowu mogli wrócić na drogę tego naszego radosnego dziecka, czym jest życie.
Czym jest tak naprawdę nasze życie i jak może naprawdę wyglądać. Wiecie, jesteśmy kreatorami. Wewnętrzne dziecko jest wielkim kreatorem. I jeżeli ono czegoś pragnie, a jesteśmy w zgodzie z naszym wewnętrznym dzieckiem, w tym momencie nasze życie odmienia się i mamy okazję dotrzeć do głębi życia i do głębi naszych pragnień, prawdziwych pragnień, czyli radości, szczęścia, bogactwa i wielkiej, wielkiej przygody, jakim jest życie. Zapraszam bardzo serdecznie.